Co chwila mamy deszcze. Od kilku dni jest duży wiatr, ale nie poddajemy się i cały czas łowimy fajne ryby. Na taką pogodę jak ta, grudniowa, chociaż dzisiaj mamy trochę słońca, tak? Ale ostatnie 2 dni dały nam mocno w kość, był bardzo duży wiatr, sporo deszczu. I na taką pogodę w ofercie Savage Geara jest bardzo fajny komplet zimowy, nazywa się Heatlite Thermo. Są to spodnie na szelkach oraz kurtka. I spodnie, i kurtka są bardzo, bardzo ciepłe i mają bardzo dużą możliwość na deszczu, tak? Czyli jeżeli jest bardzo dużo deszczu w ciągu dnia, bez problemu ta kurtka i te spodnie wytrzymują i dają radę. Pogoda, tak jak mówiłem, nas nie rozpieszczała przez ostatnie 2 dni, ale dzięki temu, że miałem to na sobie, udało nam się pływać cały dzień, bez żadnych przerw, nie musieliśmy spływać, się suszyć, tylko łowiliśmy cały dzień przy deszczu i przy dużym wietrze. Wiatr się wzmaga, coraz większe fale mamy. Łowienie w takich warunkach nie jest proste. Pogoda tylko dla wytrwałych. Jeżeli chodzi o kurtkę, kurtka ta posiada bardzo fajne kieszenie. Jest ich 6. Kieszenie na suwak z boku. Wyłożone jest w środku polarkiem, dzięki czemu jak wsadzamy rękę do środka, możemy się trochę ogrzać. Jest bardzo ciepło, bardzo to jest praktyczne i potrzebne w momentach, kiedy mamy bardzo złą pogodę i w ciągu dnia jest bardzo zimno. Jeżeli chodzi o spodnie, spodnie są na szelkach i też mają dwie kieszenie tutaj po bokach, na suwak, który jest wodoodporny. Kurtka ma bardzo dobry kaptur, który ma dwie gumki i jak jest bardzo, bardzo zła pogoda, wtedy zakładamy ten kaptur i jest nam sucho. Taką pogodę jak ta, wędkarz musi być bardzo dobrze ubrany. To jest najważniejsze, żeby mieć ciepło przez cały dzień, czuć się komfortowo i dzięki temu kombinezonowi Heatlite Thermo jest mi bardzo ciepło i jestem mega zadowolony, bo deszcz też, wodoodporność tego zestawu daje mi możliwość łowienia w bardzo dużym deszczu. No i przy bardzo, bardzo niskich temperaturach jest komfortowo, jest bardzo lekki ten zestaw i jest nim naprawdę bardzo wygodnie. Łowi się nim rewelacyjnie.